Dobra.
Bum, bum, bum. Mamy równe szanse, bo nie mają 5%.
Nie mają 5% przewagi.
No nie, turbo zaraz rozpędzić. To jest mój.
Ty, ten co rozkminił jakiegoś typa.
Się będzie ograniczał.
Patrz co on robi.
Oj, cholip.
Och, och, oliwka.
Dośrodkowanie.
Wracanko.
No i śródy.
No. Nie, nie będę. Dobrze.
Nie ma tu. Dobrze.
Dobrze. Źle.
Nie.
Piękni. Ale wybuch. Ty no, czemu oni cały czas dośrodkowują?
No net.
Dobra, lecę z kontrą.
Kontrol.
Ez?
Bardzo dobra kontra.
Nie wiem, co w sumie nawet zrobiłem. To jest tak, że puściłem tą piłkę gdzieś tutaj i nie dotknąłem w ogóle już. <laughs> Wjechałem do bramki po prostu. Zapomniałem, że trzeba skakać tutaj.
Nie, tutaj nie trzeba skakać, wiesz.
No prawie.
Kontrol.
Ty, nie. Nie. Nie.
Co? Co on zrobił?
Nie.
Ja mam lagi, ja mam lagi.
Tak, tak, chciałbyś, kur...
To zobacz sobie pod tym, pod tabem, ile pingu mam.
Ty, co jest?
No i co?
Co ty w chuja lecisz, gościu? 112? Ja na 140... Nie, ja na... Raz na 990 pingów w CS-ie to ja i sobie grałem, gościu. Z P90, ale i tak.
A ty wiesz, jak działa? Grałeś kiedyś w Rocket League na pingu?
Nie.
Wiesz, jak to wygląda? Skręcasz lekko w bok, on ci idzie bardzo w bok. Ja po prostu skaczę z lewo, prawo.
No nie, ale mnie wykiwał. Niedobrze.
Ale ci wykiwaj.
Ale jeszcze go rozwaliłem. Ale chmura. Nie, ten pimpek nie działa dobrze.
Leć, leć.
Nie. Albo dobra.
Dośrodkowanie.
Gówno tam, a nie dośrodkowanie. No, czemu mi zajebał, jak nawet nie miałem wstępu, żeby mu przeszkodzić, jak...
Co chciałeś
Obrona!
wrócę.
No i chuj. Ale mamy drużynę słabą. Ja nie wierzę.
Patrz. Nas docił.
No co za gościu. Jak on tak mógł? Dobra, ja zostaję. Uwaga! 5% więcej dośrodkowo.
5% turba.
No walnij to S.
Ja mam 3, 4.
No kurwa ty.
Wziąłem.
Niedobrze.
Niedobrze. Cicho do góry.
No czemu oni tutaj mnie biją?
Tak, kontra. Ty.
No nie dośrodkowuj im.
Nie w tą stronę.
No to jest idiota jebany z naszego teamu.
Nie ma poddawania.
Nie poddajemy się, walczymy do końca.
Ostatni mecz. Ostatni mecz, w którym spadłem. Nie ma sensu.
To nie ma sensu. Jak to nie ma sensu? Ma sens, jeszcze jedna.
Nie.
Sebastian. O!
Dobrze.
Wszystko mi podpierdalają.
Dośrodkowanie.
No mnie kur... Ty i lecim. Co jest?
Rozdupcyłem jednego. Szybko, szybko, szybko.
No czemu mnie uderzają cały czas? Kurwa mać, wypierdalaj typie. No i dlaczego? No jeszcze mi rozpierdol.
Gramy, gramy, gramy w grze.
Taki chuj. Niedobrze. Ten pimpek nie działa.